Marto, celem Twojej przemowy było przede wszystkim przedstawić siebie oraz nauczyć się podstawowej struktury tej mowy. Tak przynajmniej mówi w Pathways, jak to powinno wyglądać, Toastmasters strony. I mogę z całą pewnością powiedzieć, że absolutnie stanęłaś na wysokości tego zadania. Twoja mowa była klarowna. Było widać, że jest płynna i że to jest żywa opowieść, a nie jakaś wyuczona. Też widziałem, że nawiązywałaś kontakt wzrokowy z publicznością. Patrzyłaś najpierw jedną część po środku, w drugą, więc każdy się czuł, że to dotyczy jego ta mowa. Też poczułem, że pewnie się czułaś tutaj na scenie, że twoja mowa była przemyślana, miała strukturę, początek, rozwinięcie, koniec. Też użyłaś dwóch przykładów swojego życia. Też wspomniałaś o swoim przełożonym Ryan, który miał sześć godzin do tyłu, że on dopiero się budził, a ty już zalewałaś go informacjami. Świetny przykład. Co jeszcze z technicznych rzeczy? Jak powiedziałem, struktura była dobra. Też starałaś, może nie do końca tak chodziłaś po scenie, ale będziesz miała jeszcze na pewno dużo mów. Ale próbowałaś też gestykulować, to mi się też podobało. I co szczególnie muszę odznaczyć, że Marta dopiero trzy dni temu, w poniedziałek, się dowiedziała, że jest slot. Więc jak najbardziej warto pogratulować jej tego poziomu przygotowania w ciągu trzech dni. Brawo. Podsumowując, bardzo dobry icebreaker, przemyślana struktura, autentyczne przykłady, szczerość, kontakt wzrokowy. Cel icebreakera jak najbardziej został osiągnięty. Czekam na drugą mowę.